Bardzo serdecznie witam Państwa. Dzisiaj już zmieniamy nieco scenerię. Wróciliśmy do kościoła, jesteśmy znowu w kościele z naszymi katechezami. A to już taki ostatni motyw, powiedziałbym taka wisienka na torcie, jeżeli chodzi o katechezę szkolną. O katechezie szkolnej mówimy, że jest interdyscyplinarna. Co to znaczy? To znaczy, że ta katecheza łączy się z innymi przedmiotami. Co najlepiej to obrazuje? Pismo Święte. Zwróćcie uwagę Państwo, że jeżeli czytamy Pismo Święte, to tam mamy już elementy historii. Mamy elementy literatury, bo niektóre teksty są naprawdę finezją, sztuką artystyczną, jeżeli chodzi o literaturę, ale są też elementy filozoficzne. Są też swego rodzaju poradnikiem na życie, ale patrząc na dzieje apostolskie, powiemy, jest to typowa księga historyczna czy Ewangelia, gdzie pokazujemy pewne wydarzenia, realne wydarzenia w tej historii. Dlatego też w przypadku religii nie możemy pomijać wątków bardzo wielu przedmiotów. Łączy się z wieloma i tutaj to, co pięknie mówi Jan Paweł drugi w Fides et Ratio, że wiara i rozum muszą iść ze sobą w parze, nie mogą na siebie wkraczać, natomiast wzajemnie się wspierają i sobie wzajemnie pomagają. Mówiąc też o katechezie, musimy pamiętać o tym, że w katechezie szkolnej w centrum stoi relacja Boga z człowiekiem i człowieka z Bogiem. Katecheza pomaga nam zrozumieć nie tylko Pana Boga, ale też samego człowieka. Dlatego pojawią się też elementy związane z biologią, geografią, z ogólnie przedmiotami przyrodniczymi. Pojawią się też elementy z fizyki. Myślę, że tutaj bardziej powinniśmy powiedzieć z astronomii. Natomiast te elementy się pojawiają po to, żeby lepiej zrozumieć człowieka, otaczającego świat, po to, żeby człowiek, rozumiejąc ten świat, mógł poznawać też Boga, Stwórcę tego świata. Wiele pytań, które się pojawia, są to pytania, których szukamy odpowiedzi, ale szukamy przede wszystkim tej odpowiedzi relacja człowieka z Bogiem i do tego potrzebne są nam narzędzia bardzo wielu nauk. Dlatego tu też nie możemy pominąć jednego wyjątkowego wątku, wątku sztuki. Żeby nam było milej, zanim rozpocznie się katecheza dla dzieci, wyjątkowa katecheza dla dzieci, katecheza maryjna, którą poprowadzi nam ksiądz proboszcz Krzysztof Krakowiak, to wcześniej usłyszymy to, co łączy naukę i wiarę, katechezę szkolną i pozostałe nauki, między innymi sztukę, muzykę, scholkę z parafii Miłosierdzia Bożego, która umili nam ten czas.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Drogie dzieci, bardzo miło z wami dzisiaj się spotkać w ten majowy dzień. Do tej pory na pewno słyszeliście wielokrotnie wezwanie do tego, abyście pozostali w domach. Na szczęście już możemy z domu wyjść i możecie zobaczyć wspaniałą przyrodę, która pobudziła się do życia.
I w tym czasie, w tych dniach majowych, w sposób szczególny kierujemy nasz wzrok w stronę Matki Bożej. Maryja przychodzi do nas, aby prowadzić nas do swego Syna. Miesiąc maj to czas, kiedy wiele takich świąt. trzeciego maja Matki Bożej Królowej Polski, trzynastego maja początek objawień fatimskich, ale każdego dnia w tym okresie spotykamy się w kościołach, w kaplicach, przy kapliczkach przydrożnych i krzyżach, aby śpiewać litanię do Matki Bożej. Ja też kiedyś byłem mały i pamiętam, że w moim domu rodzinnym przy drodze na drzewie wisiała mała kapliczka z obrazkiem Matki Bożej. Moja babcia w, w ciągu całego roku, ale w sposób szczególny w maju, dekorowała tą kapliczkę kwiatami, a w miesiącu maju wieczorami sąsiedzi, również dzieci, przychodzili, aby śpiewać majówkę, czyli litanię do Najświętszej Maryi Panny. dwadzieścia sześć lat temu, kiedy zostałem wyświęcony na kapłana, moi rodzice zdjęli z drzewa tą starą, małą kapliczkę, a postawili piękną kaplicę, w której umieścili figurkę Matki Bożej Niepokalanej. Zawsze, kiedy wracam do domu, ta kaplica przypomina mi dzień moich święceń kapłańskich. Do dzisiaj wieczorami, zwłaszcza w miesiącu maju, sąsiedzi gromadzą się, aby śpiewać litanię do Matki Bożej. Drogie dzieci, ja was bardzo zachęcam, aby każde z was w swoim serduszku zaniosło taką modlitwę do Matki Bożej, abyście prosili Matkę Bożą o to, by ona prowadziła was do swego Syna. Bo przecież Maryja objawiała się zwłaszcza dzieciom i prosiła o modlitwę różańcową, prosiła o to, aby dzieci modliły się o nawrócenie dorosłych i nawrócenie całego świata. Proście Maryję, bądźcie blisko niej, a ona będzie prowadziła was do swego Syna. I niech taką zachętą dla was będzie piosenka, którą wraz ze Scholką z parafii Miłosierdzia Bożego zaśpiewamy dla was. Spróbujcie się jej nauczyć i niech Maryja prowadzi was do swego Syna. Szczęść Boże.
Z Ewangelii według świętego Jana. Wieczorem w dniu zmartwychwstania, tam gdzie przebywali uczniowie, drzwi były zamknięte z obawy przed Żydami. Przyszedł Jezus, stanął pośrodku i rzekł do nich: pokój wam. A to powiedziawszy, pokazał im ręce i bok. Uradowali się zatem uczniowie, ujrzawszy Pana. A Jezus znowu rzekł do nich: pokój wam. Jak Ojciec mnie posłał, tak i ja was posyłam. Po tych słowach tchnął na nich i powiedział im: weźmijcie Ducha Świętego, którym odpuścicie grzechy, są im odpuszczone, a którym zatrzymacie, są im zatrzymane.
Dzisiaj niedziela szczególna, mówię szczególna, bo to niedziela zesłania Ducha Świętego, a właśnie podczas zesłania Ducha Świętego narodził się Kościół. Każdy z nas pewnie nieraz słyszał opis tej sceny, którą usłyszeliśmy dziś, który usłyszeliśmy dzisiaj w pierwszym czytaniu, czytaniu z Dziejów Apostolskich. Bardzo piękny opis, kiedy po zesłaniu Ducha Świętego apostołowie wyszli do ludzi, głosząc im Chrystusa, dając świadectwo o zmartwychwstałym Chrystusie. Natomiast ja chciałbym pokrótce zatrzymać się na Ewangelii, którą przed chwilą usłyszeliśmy, Ewangelii według świętego Jana. Święty Jan w opisie, który mówi o tym, że Chrystus przyszedł do swoich uczniów po zmartwychwstaniu i mówi do nich, żeby wzięli ze sobą Ducha Świętego. Mówi także, żeby odpuszczali grzechy. To jest ciekawe, że święty Jan tchnienie Ducha Świętego na apostołów łączy z nakazem odpuszczania grzechów przez Chrystusa. Tak jakby chciał nam powiedzieć, że głównym i istotą Kościoła jest to, aby odpuszczał grzechy, aby obwoływał rok łaski od Pana, jak czytamy w innym miejscu w Piśmie Świętym. Głównym celem i istotą i zadaniem Kościoła jest niesienie miłosierdzia Pana Boga drugiemu człowiekowi. Pokazywanie, że tak naprawdę celem naszego życia jest relacja z Panem Bogiem, która ma prowadzić do naszej świętości. I moi drodzy, chciałbym, żebyśmy wszyscy się nad tym bardzo mocno zastanowili, ale też żebyśmy brali z tego źródła łaski, z tych darów, które właśnie Kościół ma poprzez Ducha Świętego i korzystali z miłosierdzia Pana Boga. Bo Pan Bóg naprawdę chce być przy nas, chce być dobrym Ojcem, który pokazuje nam ścieżkę, którą mamy iść, ale też jeśli z niej zboczymy, chce nam dawać przebaczenie.